Czuwaj!
Czuwaj!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czuwaj to takie nasze harcerskie przywitanie, takie zuchowe przywitanie to czuj. Witam przede wszystkim gości zaproszonych tutaj. Dzisiaj to taki dzisiaj, właściwie dzisiaj, jutro dla nas dzień wyjątkowy. Choć to właściwie nie dzień wyjątkowy, ale chyba 80 lat wyjątkowe, bo tyle lat nam jakby mija od momentu, kiedy Hufiec Myślibórz powstał, kiedy zaczęły tworzyć się tutaj drużyny harcerskie, kiedy zasiedliliśmy ten ośrodek. Hufiec Myślibórz to setki drużyn tak naprawdę. Przez tych 80 lat to setki drużyn, to tysiące harcerzy, jak nie dziesiątki tysięcy harcerzy, bo tylu, ilu nas się tu przewinęło, to nikt nie jest w stanie chyba tego zliczyć. Wiele rajdów, wiele przyjaźni, wiele obozów. Zapraszamy wszystkich, którzy dołączają. Próbowaliśmy zebrać to wszystko tutaj w tej jednej sali. Bardzo trudno to zebrać, bo wielu rzeczy też nie pamiętamy. Nie wszystkie karty kronik się zachowały, nie do wszystkiego możemy dotrzeć, ale O tym, co pamiętamy, o tym, co pamiętają starsi nasi instruktorzy harcerze, to staramy się mówić też młodszym. Dzisiaj Hufiec Myślibórz to Chorągiew Zachodniopomorska, bo kiedyś była chorągwią lubuską. To dwa powiaty, powiat myśliborski i powiat pyrzycki. To miasto też Wałcz, które do nas dołączyło i mimo, że jest daleko od nas, to jest w naszym hufcu. Z naszej gminy. Tutaj próbowaliśmy to umieścić na tej ścianie gdzieś w trakcie oglądania, może zachęcam do zatrzymania się troszeczkę. To taka nasza mapa miała być, bo Myślibórz to gmina Dębno i tam mamy drużyny. To gmina Barlinek, tam również mamy drużyny, no i w Myśliborzu ciągłość tych drużyn od lat 80 jest. Powiat Pyrzycki to miasto Pyrzyce i młode nasze drużyny, ale są, rozwijają się, jest ich coraz więcej. To gmina Lipiany, które od momentu, kiedy do nas dołączyły w 2005 roku bodajże, to cały czas są i cały czas te same druhny, te same drużyny. Dzisiaj to jeszcze Gogolice. Gogolice to gmina Chojna, która też jest, gmina Trzcińsko, przepraszam, gmina Trzcińsko-Zdrój, dołączyła do nas, bo chciała, bo szukała harcerzy, znalazła nas i od wielu lat jest też z nami, z druhem Tomkiem i z Orlętami. Tam mamy też karty, które przygotowały drużyny nasze harcerskie, chcąc pokazać, co robią na dzisiaj, co robią dzisiaj, jak się spotykają, jak wyglądają ich zbiórki, jak wyglądają ich rajdy, jak chciały zmieścić te swoje ileś lat, które funkcjonują, niektórzy 30, niektórzy 2, ale zapraszam do oglądania. I oczywiście na stołach sporo kronik, nie wszystkie, wybraliśmy część tych kronik, można przysiąść, można obejrzeć, jest tutaj sporo drużyn, jest tu sporo wspomnień, sporo wydarzeń. Tam przy oknie kącik taki, który zrobiliśmy, pokazujący nasze harcerstwo. Harcerstwo i kiedyś, i dzisiaj, bo są tam mundury stare, które może wielu z Państwa będzie pamiętało, bo dzisiaj mamy już troszeczkę mundury inne. Jest tam mundur z grupy rekonstrukcyjnej komandosów dzięki druhowi Zbyszkowi, który tutaj kultywuje i przypomina o armii Andersa, ale są tam też przedstawieni harcerze nasi współcześni, wspinaczkowy harcerz, ponieważ mamy tutaj dzięki budżetowi obywatelskiemu park linowy i też harcerze mogą korzystać i nie tylko, bo cała społeczność może korzystać z parku linowego. Siedzi tam też nurek ubrany, ponieważ harcerze to też Kursy nurkowe, to też sprzątania w naszym środowisku lokalnym w Myśliborzu i nie tylko, gdzie nurkowie sprzątają nasze jezioro, sprzątają naszą rzekę. Rozchodzi się to dalej, bo też na kursy takie i dębnianie przyjeżdżają i różni okoliczni harcerze. Ja jeszcze raz witam serdecznie władze samorządowe, przedstawicieli władz samorządowych, bo gdyby nie państwo, gdyby nie wy, to pewnie byłoby nam ciężko. Myślę, że i my jesteśmy widoczni w środowisku lokalnym, bo gdzieś tam wszędzie się kręcimy, czy przy uroczystościach, czy przy różnych wydarzeniach.
A my dziękujemy za zaproszenie. Burmistrzem, starostą się bywa, harcerzem się jest całe życie.
Zgadza się. Mamy też przedstawicieli samorządu, którzy byli i są harcerzami. Tak, i to widać u nas, bo harcerze, którzy działali tutaj lat temu 30-40, którzy zniknęli gdzieś troszeczkę z takiego środowiska harcerskiego, bo jakieś różne plany, wracają do nas często ze swoimi dziećmi, czasem ze swoimi wnukami, czasem tworzą na nowo drużyny, bo gdzieś te ideały harcerskie w nas wszystkich zostają i jak już się zakorzenimy, to tworzymy je dalej. Zapraszam do obejrzenia tej wystawy. Tu jeszcze wspomnę, jest wśród nas sporo takich harcerzy, którzy najwięcej pamiętają tu z historii naszego harcerstwa. Jest druhna Ela, jest druh Janek, szukam, druhna Krysia,
Krysia.
No bo Ela też instruktorka.
przepraszam. Przepraszam, ale ja już też zapominam, chciałam powiedzieć. Jest druh Mariusz, który wiele pamięta.
Ela to córka.
Druh Piotrek, chyba mogę też tak powiedzieć, bo i harcerz, i instruktor. Dzisiaj tak, dzisiaj można. Jest druh Władziu, ja tak mówię, jak my mówimy. Druh Władziu, druh Janek, druh Marek, którzy kiedyś, jak ja byłam harcerką, prowadzili drużyny, które już teraz nie istnieją, ale pozostały po nich proporcje, pozostały wspomnienia. Zachęcam do rozmów z nimi, bo to jest taka nasza skarbnica wiedzy, skarbnica historii i my często do tego wracamy i lubimy sami z nimi rozmawiać, sami ich słuchać, bo to taka nasza historia, bo to takie nasze korzenie. Jeszcze raz zapraszam do obejrzenia wystawy. My o 17:30 chcemy zrobić tutaj apel, na który również zapraszam, ale to jest taki czas dla nas, żeby się rozejrzeć, żeby porozmawiać, żeby pooglądać. Miłych chwil życzę.
Bardzo dziękuję. Brawo, komendantko!
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
Także kochany, ja mam cały album harcerski.
A tu? A tu chyba nie.
Nie, nie, bo tutaj, ale ja też te wtedy byłam.
Widzę Gostomska, Tadziu, Krzysiek, Jasiu, o!
No, wtedy ja byłam w Polonii miałam. No.
Jest Jasiu.
Mam przyjemność.
Oglądam z tego nie że z koło Zobacz. Ty, ale zobacz, kogo pokazałyśmy. Ty.
Dość baczność! Spocznij. Sztandar hufca ZHP Myślibórz wprowadzi.
Zrobić baczność. Drużynowi przygotować drużynę do raportu. Lub przyboczny.
2, 2, 3, 4,
Baczność do raportu wystąp. Czuwaj. Czuwaj. Czuwaj.
Czuwaj. Przyboczny Filip Topolski melduje szóstą drużynę harcerską Wszędobylska na apelu rozpoczynającym zlot. Stan zgodny.
Dziękuję. Czuwaj.
Czuwaj. Krótkielka Milena Bakalarz melduje 23. drużynę harcerską Eldorado na apelu. Stan zgodny z piątami.
Czuwaj.
Przewodniczka Marta Osobnik, drużynowa 24. Gromady Zuchowej Polana melduje drużynę rozpoczynającą zlot. Stan zgodny.
Dziękuję. Czuwaj.
Czuwaj. Melduje ósmą gromadę zuchową Panoczki. Stan zgodny.
Dziękuję. Czuwaj.
Przyboczna Klara Błażejczak melduje 42. drużynę harcerską Wędrowcy na apelu rozpoczynającym obchody 80-lecia hufca. Stan zgodny.
Dziękuję. Stój.
Melduję 13. gromadę zuchową Włóczykije na apelu rozpoczynającym zlot.
Dziękuję. Czuwaj.
Przyboczny Bogusław Krukowski melduje 19 WDH Dębowy Bór na uroczystym apelu. Stan zgodny.
Czuwaj.
Przyboczna Gabriela Szląk melduje 10. WDH Strażnicy Płomienia na apelu rozpoczynającym. Stan zgodny.
Czuwaj.
Melduję 20. drużynę harcerską Lotna imienia podpułkownika Władysława Smrokowskiego na apelu. Stan 15 plus 3 chorych nieobecnych.
Czuwaj.
Melduję krąg starszyzny Lotna 20+ na apelu. Stan zgodny.
Dziękuję. Czuwaj.
Czuwaj. Drużynowy 12 drużyny harcerskiej Orlęta melduje drużynę skład 6 plus 1 na chwilę obecną. Reszta dojedzie. Melduję drużynę na obchodach 80-lecia.
Dziękuję. Czuwaj.
Czuwaj. Przewodnik Nikola Harasiewicz, harcerka Orla, melduje 21. wielopoziomową drużynę harcerską Feniks na apelu. Stan 16 osób, reszta dojedzie. Czuwaj.
Czuj.
Czuj. Melduję pierwszą wodną gromadę zuchową Bursztynki. Stan 9 osób.
Dziękuję. Czuwaj.
Czuwaj. Melduję złotą szeklę na rajdzie. Na tym. No. Stan zgodny.
Dziękuję. Czuwaj. Raport stąd.
Chodź.
Dość. Baczność. Czuwaj. Druhno komendantko. Harcmistrz Rafał Topolski melduje hufiec na rozpoczęciu, na apel z okazji rozpoczęcia obchodów 80-lecia Hufca ZHP Myślibórz. Stan zgodny. Czuwaj.
Czuwaj. Zuchy czuj! Harcerze czuwaj! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na apelu rozpoczynającym nasz zlot. 80 lat to wiele lat, kiedy już tutaj jesteśmy na tej ziemi, kiedy funkcjonujemy. Dzisiaj to Wy zapisujecie, to my zapisujemy kolejną kartę tej historii, kolejną kartę tej kroniki. Przed nami uroczyste obchody, przed nami wieczór wspomnień, gdzie powiemy sobie troszeczkę o tym, kto jest w naszym hufcu, kto był w naszym hufcu, jak nasze losy się toczyły. Ale też dzień jutrzejszy, dzień, kiedy zrobimy to, co lubimy najbardziej, kiedy się pobawimy, kiedy poznamy nowych ludzi, kiedy pouczymy się wielu nowych rzeczy. I życzę nam wszystkim, żeby to były piękne nasze dwa dni. W takim składzie dawno nas nie było, tak dużo dawno nas nie było. Jest nas tutaj około 200 osób, choć jest nas jeszcze więcej. Życzę nam wszystkim miłego zlotu. Witam bardzo serdecznie wszystkich.
Dziękujemy, druhno. Prosimy teraz właśnie o zabranie głosu jednego z przedstawicieli gospodarza ziemi, na której jesteśmy, ponieważ ośrodek harcerski to własność gminy Myślibórz i my znajdujemy się na terenie Myśliborza. Zapraszamy druha Piotra Sobolewskiego, burmistrza Myśliborza. A wy zakrzyknijcie tymczasem: brawo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo, ole, aha. To może ja tak?
Dobrze.
O.
Druhno komendantko, druhno Joanno, druhu Rafale, druhny i druhowie, drogie zuchy, druh burmistrz melduje.
Nie, to wy sobie trzymajcie.
Druhno Joanno, przekazuję ten klucz do bram miasta tego, bo dziś to miasto staje się jedną wielką harcerską rodziną. Czuwaj, niech moc będzie z wami.
Czuwaj. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, klucze do miasta są nasze na te 2 dni. My będziemy rządzić, my będziemy swoją postawą pokazywać, że jesteśmy ludźmi, w których warto inwestować, z którymi warto współpracować.
Co najmniej.
Dziękujemy bardzo za przybycie, dziękujemy bardzo za zaufanie. I dzisiaj, i każdego dnia, kiedy jesteśmy razem. Jesteśmy w swoim mieście, w swoich miastach, w naszych gminach, w naszej chorągwi zachodniopomorskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czuwaj.
Czuwaj.
Flagę również przekazuję.
Dziękuję bardzo. Na pewno znajdziemy tutaj miejsce. Chyba musimy drugi maszt tutaj dostawić, żeby podwiesić naszą...
Zafundujemy.
Zafundujemy. Ja to usłyszałam. Wy słyszeliście.
A ja nagrałam.
Dziękujemy bardzo.
Nagrało się.
<laughs>
Po hymnie.